To jest sprężyna zanętowa. Jeszcze jakieś 10 lat temu, kiedy zaczynałem swoją przygodę z wędkarstwem, na sprężynę łowiło bardzo dużo ludzi. Teraz praktycznie jest zapomniana. Aktualnie na feder klasyczny ludzie stosują jakieś skrętki i mnóstwo innych jakichś cudownych rozwiązań, bo wędkarstwo cały czas ewoluuje do przodu, a ja postanowiłem, że dzisiaj zaufam tej prostocie i to właśnie na sprężynę zanętową spróbujemy sobie dzisiaj połowić tak, jak to się łowiło dawniej z gruntu. Zapraszam do odcinka. A miejscóweczka, na której dzisiaj się znajdujemy, jest już Wam bardzo dobrze znana, bo jestem w miejscu, gdzie ostatnio łowiłem z moim tatą na bacika. Po cichutku liczę na złotego karasia, bo ostatnio na bacika właśnie mój tata złowił złotego karasia.
No ładny, co?
No ucz się ode mnie.
Kurde, zazdro tego karasia, idź ty.
Poluję na niego już od dawien dawna i jakoś do niego szczęścia nie mam i może akurat dzisiaj uda się go złowić. Oprócz tego, że dzisiaj będę łowił na sprężynę zanętową jak dawniej, to postanowiłem, że dzisiaj ułożenie moich wędek, a można powiedzieć bardziej postawienie moich wędek też będzie troszkę jak dawniej, bo jak zaczynałem wędkarstwo, to powiem wam, że strasznie lubiłem stawiać wędki pionowo. Dzwoneczek montowałem na szczytówce i nie wiem czemu, ale strasznie, ale to strasznie podobało mi się takie łowienie i dzisiaj wracam właśnie do tego sposobu. I zanim zaczniemy łowić, pokażę wam moje dzisiejsze zestawy. Jeden kijek to już jest kij, którego bardzo dobrze znacie, czyli Brain Scout 360 i to jest wędka, którą używam do łowienia na metodę i dzisiaj będę sobie łowił nią tak samo na tą sprężynę. Kołowrotek też mamy Brain Scout, a po prawej stronie mamy coś nowego, bo mamy Brain Scout, tylko że w wersji 330. To jest wędeczka, o którą ostatnio poprosiłem, no i chłopaki z Braina mi ją podesłali. Tak ona się prezentuje. Tutaj też mamy kołowrotek Brain Scout 4000. Po co mi taki kijek jest? No dzisiaj będę się bawił nim, jak widzicie, na tego federka, na sprężynę, ale ten kijek 330 będzie też fenomenalny do tego, żeby łowić na metodę, bo mam jeszcze wersję 390, ale 390, o ile do zadań specjalnych jest rewelacyjny, czyli żeby rzucić bardzo daleko, o tyle nie zawsze musimy łowić bardzo daleko i jeśli chodzi o takie krótkodystansowe łowienie, to kij 330 o wiele lepiej się sprawdzi niż 390, bo jest bardziej poręczny i łatwiej nam się będzie te ryby holowało i podbierało przy brzegu. Więc ja dzisiaj testuję mój nowy kijek. Zobaczymy, jak on sobie pracuje. Zabieramy się za rozrabianie zanęty, pineczki i te sprawy, białe robaczki i zarzucamy. Co do zanęty, to nic specjalnego. Mamy tutaj coś takiego jak Special Groundbait Feeder, czyli chyba jednak jest coś specjalnego. <laughs> Seria Magnetic, leszcz, płoć, lin, karaś. Specjalnie wziąłem taki kolor, bo jak widzicie, tu jest piaskownia, no i to dno też jest no praktycznie w tym samym kolorze co tutaj. Nie dodaję żadnej ziemi, żadnej gliny, nic. Po prostu rozrabiamy, dodajemy wody i bierzemy do sprężyny. Nic więcej. 2 kilo rozrabiamy. Niech będzie.
Jak zostanie, to nakarmimy rybki i tyle. Zanęta już jest rozrobiona, no i jakbyście się pytali, czy będziemy przecierali to przez sito, no to oczywiście, że nie, bo dzisiaj jest totalna prostota. Zanęta umieszana, to do zanęty dosypujemy teraz sobie pineczkę. Mamy jeszcze białego robaka, ale białego robaka zostawimy na haczyk, bo on się ładnie prezentuje, pięknie się wije, więc on będzie na haczyk, a pineczka pójdzie do zanęty. Zanim zaczniemy łowić, to założę sobie tak jak dawniej takie eleganckie, zobaczcie, dzwoneczki na szczytówki. Na ten grubszy element założymy, bo tutaj, jak widzicie, lata. Założymy na grubszy, żeby nam to nie latało i wtedy normalnie będziemy mogli rzucać. Nie będziemy musieli w ogóle ściągać tego dzwoneczka, tylko będziemy mogli sobie rzucać wędeczką. Nie no dobra, już nie spadnie. Jest ok. I na czym polegała prostota takiej sprężyny zanętowej? No chociażby na tym, że zobaczcie, prosta budowa. Mamy taką rurkę, mamy sprężynę, w środku ciężarek, nabijamy zanętę, kupę, żeby wystawała poza sprężynę, żeby nam się przypon o to nie haczył i praktycznie nasz haczyk nie ma kompletnie o co się zahaczyć, jeżeli sobie po prostu to nabijemy zanętą i rzucimy to, jakbyśmy nie rzucali, to praktycznie będzie dobrze. I to, co w tym wszystkim najlepsze, to, że taka sprężyna kosztuje parę złotych, a jakbyście chcieli profesjonalny koszyczek, to macie 10 złotych, jakieś, wiecie, federlinki, jakieś skrętki, no cuda, po prostu to wszystko kosztuje i kupa jest roboty, żeby te zestawy porobić. A tutaj zobaczcie, sprężynka, jeden prosty element, krętliczek dajecie. Ja sobie akurat dałem krętliczek ze szybką złączką, żeby po prostu sobie wymieniać szybko przypony. Przypon zastosuję taki długi, 70 cm, haczyk tutaj jest 14. No i tyle. Nabijamy pierwszy nasz zestaw i rzucamy.
I want you. I want you. Only you. I want you. All the fellas saying it won't work. Waiting for the other shoe to drop.
I ogólnie to już mamy branie jakiejś małej ryby, nawet nie zdążyłem ogarnąć drugiej wędki i powiem wam, że w ogóle to nie wiem, czy będziemy ogarniać drugą wędkę, bo jeżeli tutaj będą te ryby tak brały, to nie chce mi się aż tak bardzo zakopywać, że nie będę miał czasu, wiecie, cały czas będę zacinał, ciągnął, zacinał, ciągnął. Może na jedną wędkę dzisiaj połowimy? Zobaczymy. Jak będą ładnie brały, to na jedną. No i dobra, mamy tutaj coś, delikatnie przytniemy. No jest! Już, pierwsza złowiona. Szybko poszło. Czyli widzicie, ten zestaw działa. I co my tutaj mamy? Pierwsza rybka to taka piękna wzdręga. Zobaczcie, jak jej się pięknie świecą płetwy, jakie czerwone. Jejciu, kochany.
No przepiękna jest. Dobra, łowimy dzisiaj na jedną wędkę, wiecie? Chciałem łowić na dwie, ale widzę, że tutaj będzie się tyle działo, że ja chcę sobie też w spokoju posiedzieć, więc łowimy na jedną wędkę, nie na dwie, bo dwóch nie obrobię. Mamy branie, mamy branie. Patrzcie, jak merda szczytóweczką. Pokażę wam. I jakąś rybkę mamy. Możliwe, że przerzucimy dzisiaj 100 małych wzdręg. Kolejna wzdręga i kolejna z pięknymi kolorami. Na tej piaskowni chyba takie kolorki mają. Przepiękne, takie czerwone te płetwy, no miazga. I zobaczcie moją perspektywę, czyli tak zwane POV. No czy może być piękniej? Nogi rozwalone, podbieraczek, siateczka, wędeczka postawiona do góry, zbiorniczek piękny w środku lasu, ani jednego człowieka, cisza, spokój. No czy może być piękniej?
I want you. I want you. Only you. I want you. Keep concessions to the popcorn stand. Ain't giving up.
Branie agresywne, trzpiot jakiś, pewnie wzdręga kolejna, dokładnie. Ale branie agresywne, powiem wam, ugięło tą szczytówę nieźle. Może za jakiś czas dobierzemy się do innych rybek, ale to na spokojnie. W takim tempie, jak ja będę łowił ryby, to ja się tu zajadę. <laughs> No nie zdążyłem siąść nawet, słuchajcie. Kolejna wzdręga. Wiecie, tu jest piaskownia. Ciekawe, czy mają tutaj dużo naturalnego pokarmu. Może nie i dlatego tak chętnie biorą. Musiałem iść po ręcznik, bo strasznie brudne to łowienie. Powiem wam, że nabijanie tych sprężyn co chwilę, całe łapy w zanęcie, <laughs> cała wędka już upierdzielona w tej zanęcie. Mam drugie wiaderko, może sobie wezmę wodę w drugie wiaderko i sobie będę płukał te ręce. O, to nie będzie głupie wyjście, słuchajcie. Będę wkładał sobie łapy i je po prostu tutaj przemywał. Będzie git. Ło, jakie branie. Kurde ty. I kolejna rybka. Dobry ten dzwonek. Słychać z daleka, powiem wam. Kolejna szalona wzdręga. Ojejciu. Spadła. Niestety. Ty, no zobaczcie, no przecież to nie upadło nawet do wody. Przecież ty ona stoni wzięła. Ja pierdzielę, ty nawet ten przypon nie upadł. Zaraz coś przetestujemy, bo jestem bardzo tego ciekaw. Bo kiedyś tak łowiłem, jak wzdręgi mi fajnie brały i podejrzewam, że może tutaj być podobnie. Dobra. Rzucamy, wędka do góry. Podciągamy trochę w bok. Naprężamy szczytóweczkę. I czy będzie w opadzie branie? Tak, jest ryba. <laughs> To łowienie dzisiaj to będzie dość zabawne, jak one tak będą brały. Ty, a ja chciałem łowić na dwa kije, przecież ja bym się zajechał na dwa kije. No i zobaczcie, jaka wzdręga. <laughs> No i tak to można łowić, co? Nie uwierzycie. Nie nagrywałem holu z myślą, że pokażę wam teraz 10 wzdręg pod rząd z ręki, ale ja już widziałem tą rybę, widziałem, co jest na końcu mojego zestawu. I drodzy państwo, oto mój chyba pierwszy w życiu złowiony złoty polski karaś. Chodź tu, chodź tu. Jest! Mamy tu polski złoty karaś, mój pierwszy w życiu, kurde. Tada, zobaczcie. Jaki złociak, piękny polski. Tutaj jest żółty piasek, więc one są takie troszkę bardziej jaśniejsze, ale ewidentnie to jest polski złoty karaś. Jestem niemal przekonany, że to jest polski złoty karaś. Zobaczcie, jaka piękna ryba. Czerwone płetewki. Nie no, <laughs> jest! Super. No i ja już jestem w 100% zadowolony.
Piękny polski złoty karaś. Tak czułem, że tutaj będę mógł go złowić, skoro tutaj są. Mojemu tacie się udało, więc mówię na takiego federka delikatnego. Z dna jest ogromna szansa złowić. No i jak widzicie, udało się. Juhu! Zaliczone. Złoty, piękny polski karaś.
Puszczamy go do siatki. Siatka jest wielka, więc nic im nie będzie. Zobaczymy, może jeszcze uda się ich parę dzisiaj złowić. Przepiękny. Mała zmiana zrobiona, z racji, że mamy bardzo dużo brani, to malutkiej wzdręgi, to daliśmy o wiele, wiele większy haczyk i przypon krótszy, z połowy krótszy. Tam był 70, no to tutaj taki z 35. I mamy kolejną rybkę i powiem wam, że no nie pachnie mi znowu wzdręgą. Jest to chyba większe niż wzdręga. Czyżbyśmy mieli drugiego złotego karasia? Nie, no to by było zbyt piękne. Co to jest? Co to jest? Nie, no to nie może być drugi z rzędu. Lin! O, lin! Ja pierdzielę, no ale dzisiaj piękny połów. Nie wiedziałem, że tu są liny w ogóle. Patrzcie, jakie ma śmieszne płetwy od dołu. Lin normalnie takie ma? Takie zaokrąglone? Ty. Dziwne coś, nie? Ej, nie widziałem nigdy czegoś takiego. <laughs> Śmieszne ma te płetwy. Dobra, wypuszczamy. Ja mówię, co to? Wpadło do wody. Mówię, chyba się trochę zanęty odrywało. A nie, teraz się skapłem. Niestety, ale mamy jeden dzwoneczek mniej. <laughs> I mamy jakąś lepszą rybkę, słuchajcie. Coś ładniejszego, coś tu opór stawia. No, ciekawość mnie naprawdę zżera. Co to może być? Bo no nie do końca wiem, jaki tutaj jest rybostan. Ty to jest leszcz duży? Leszcze tutaj są? Ty to jest leszcz. Ty no tego to się nie spodziewałem. Poznaję razem z wami ten zbiornik, nie? Bo to jest mój chyba trzeci raz, jak tu łowię. I kompletnie nie wiem, co tu pływa. I leszcza to bym się nie spodziewał. No widzicie, no nieźle, nieźle. Nie moja życiówka, ale z 45 cm może mieć. Na pewno więcej jak 40. No leszczy to tu się nie spodziewałem.
Kurde, powiem wam, że naprawdę tu jest ryby, a ryby. Ja myślałem, że się będziemy tu z płotkami bawić i wzdręgami. Cały, cały dzionek. A tu kurde, ostatnio złoty karaś, lin, ładny leszcz. Między tym tylko jedna wzdręga się trafiła. Znowu coś lepszego. I znowu polski złoty karaś. Tak czy nie? Czy to jakaś hybryda, bo jest dosyć taki specyficzny dziwny. Nie, no chyba polski. Polski, polski. Polski złoty karaś. Ale petarda. Kurde. Jakie ma ładne płetwy. Kurde, rewelacja. Ależ mi się podoba dzisiejsze łowienie. Piękne rybki, piękny zbiornik. Jestem sam, nikt mnie nie denerwuje, nikt mi tu tyłka nie truje. Rewelacja. Mam dzwoneczek o takiej trochę innej konstrukcji. Taki, można powiedzieć, że jego się tak zakręca na szczytówkę i ten już nie powinien wylecieć. Tutaj się odkręca takie cosik, żeby była dziurka. Wtedy się zakłada, tylko może trochę na grubszy element. No i teraz kręcimy. No i to raczej nie powinno spaść. Przyda się, bo nie chce mi się cały czas patrzeć do góry na tą szczytówkę, a tak to fajnie dzwoni.
I've been navy blue, been somebody's fool, but all I remember now is being with you. Light up every room like a super bloom. You put me together when I was broken too.
Gdzie mamy? Mamy kolejna rybka. No i kolejna rybka z tych takich lepsiejszych. Coś tam, coś tam już walczy. Nie można powiedzieć, że nie. I co to będzie? Czyżby to był kolejny piękny złoty karaś? A może leszcz? A może lin? Kolejny piękny złoty polski karaś. Ty co jest? Ich tutaj jest aż tyle? No jest złoty. Kolejny. <laughs> Ale jestem zadowolony, złoty. Ale się cieszę, no ja pierniczę. No one są przepiękne po prostu te ryby, no przepiękne. Wow. Pod koniec sobie je pięknie ogramy, bo są cudowne, no cudowne. Super. Dobra, wskakuj tam. O, coś szalonego powiem wam. To chyba nie będzie wzdręga, a jeżeli będzie, to naprawdę duża. Choć wydaje mi się, że to jest znowu nasz piękny, złoty wariat. Chyba tak, chyba tak, chyba tak. No nie gadajcie, że dzisiaj mnie los tak rozpieszcza i mamy kolejnego złotego. Ale trafiłem miejscóweczkę pod złotego karasia, co? Albo po prostu trafiłem, że dzisiaj żerują pięknie.
No fenomenalnie. I jest kolejny. Trochę ten już jest taki wyblakły, bo tutaj no mamy, tak jak mówiłem, piaskownię, żółty piaseczek, więc to dno jest jakie jest. Z torfowiska byłby o wiele, wiele ciemniejszy. No ale jest. I co by dużo nie mówić, no to trzeba przyznać, że dzisiaj rybki naprawdę fenomenalnie współpracują. Przyjechałem tutaj mniej więcej na godzinę 12, trochę po 12 byłem. Mamy chyba godzinę 15:30 i ja mam nałowione tyle pięknych ryb, i lina, i 4 złote polskie karasie, i leszcza, i mnóstwo wzdręg, i jeszcze nachodziłem, przebitek ponagrywałem. Żeby zawsze to tak wyglądało, te nagrywki tych filmów, to by było, powiem wam, rewelacyjnie, naprawdę. Dzisiaj dzionek fenomenalny. I dzisiaj, jak zauważyliście, jestem sam, nie ma ze mną Wojtka i nie dlatego, że go nie lubię czy coś, ale mam tak czasami, że po prostu lubię spędzać czas we własnym towarzystwie. Tylko i wyłącznie ja i nikt więcej. Wy też tak macie? I postanowiłem, że dzisiaj właśnie sobie posiedzę sam. Nawet do taty nie zadzwoniłem. Mówię, dzisiaj jadę sam. Wyciszyć się, wychillować, pobyć sam ze sobą i z naturą. Macie też tak? Bo ja mam. I ogólnie odkąd zmieniłem przypon na krótszy i na o wiele, wiele większy haczyk, to przestaliśmy łowić wzdręgi. Tylko jedna chyba się trafiła, a tak to same karasie, leszczyk, lin. Także to była dobra decyzja, bo na ten malutki haczyk to by nas te wzdręgi zamęczyły. Siedzi czy nie siedzi? Już sam nie wiem. No, pachnie to chyba wzdręgą, bo coś za łatwo idzie. Ale atomowe branie było. Dopiero co skończyłem mówić, że wzdręgi przestały brać, odkąd mamy większy hak. No i chyba specjalnie ta wzdręga wzięła, żeby przypomnieć o tym, że one tutaj dalej są i że Krystian, nie miałeś racji. Jest ryba, jest ryba, na siedząco przyciąłem, bo rozmawiałem akurat z żonką. Żonka mi szczęście przyniosła i mamy rybkę i powiem wam, że znowu pachnie mi złotym polskim karasiem, bo jest to trochę za duże na wzdręgę. Ale wariuje. Chyba... A lin szalony. Dobra, jak lin to trzeba podbierak. Bo liny śliskie takie, że nie da rady ich. No, lin to jest silna ryba, widzicie jak wariuje. Ten też ma takie okrągłe, tylko ten trochę mniej. Tamten takie jakieś wypuklejsze miał. Piękne są liny. I czerwone oczko, i ta zielona łuska, no piękne, niech one tu rosną jak największe. Za rok, za 2 lata będziemy przyjeżdżać, to zobaczymy, jakie one tu porosną. Super, ja sobie tutaj gadam, a w ogóle się nie nagrywało, nie no, fenomenalnie. Myślałem, że się nagrywało i że widzieliście odjazd i branie, ale niestety nie widzieliście. Mamy największą rybę dzisiaj, słuchajcie, to była na tyle duża ryba, że musiałem klipa na szybko wypiąć, bo mi robiła taki odjazd, że mówię, zaraz mi żyłka pęknie i palcem klipa wypiąłem. No i poodjeżdżała trochę ta ryba. Dobra, zobaczmy, co to jest. Jestem turbo ciekawy. Oby to był lin 50 parę centymetrów, no ale <laughs> w to wątpię.
Widzicie, co tu się dzieje? Czyżby karp? Zaraz go zobaczymy. Co to się tu trafiło? O, jak widzicie, muruje ładnie. No wędka też jest delikatna, więc wiecie, więc to nie będzie jakaś potwornie duża ryba pod 5 kilo. Tak, mamy karpia, no i taki, no nie za duży, tylko wiecie, no to jest kijek delikatny do 60 gramów, 3,30. No ale karp. No i jest, największa ryba dzisiaj. No taki karpiszon się trafił. Na razie damy go do siatki, potem go za jakąś godzinkę pokażę wam wszystkie ryby. No ale jest ładna, ładna rybka. Spoko, zrobiła niezłą robotę na tym kiju. No trochę tych rybek będziemy mieli fajnych dzisiaj. Tym razem coś mniejszego. No ale agresywnie w tą naszą wędkę biło. Co to takiego? Co to takiego? O, coś nowego dzisiaj, a nie. Krąpik. I mamy kolejny gatunek, czyli krąp. Cóż my tu mamy znowu? Krąpie się obudziły. Kolejny krąpik. Taka bestia. Przyjechał Kacper z darami. Zobaczcie. Borówka amerykańska, gospodarstwo rolne. Koło Sławomir. Chyba nie byle jaki towar.
Z wyższej półki.
Panie. Ja pierdzielę. Dziękować, dziękować.
Na zdrówko, mały się ucieszy.
No powiem ci, że ładnie tą wędkę do wody ugięło.
Wagi?
Może karpiszon kolejny. Złoty kolejny. Polakos. Złoty, piękny karaś. Chyba szósty. Ja pierdzielę, tak jak w całe życie nie złowiłem ani jednego, tak dzisiaj <laughs> powiem ci. Skąd one się tu wzięły?
Wiem, ale nie powiem.
Czyli przykusowane skądś. Kolejna taka bestia. Kurde, ale złotych karasi, człowieku. Znowu coś, kurde, fajnego. Czyżby kolejny złoty karaś? Jak całe życie nie złowiłem, tak dzisiaj <laughs> będę miał ich dość. Nie, no dość to nie, bo są mega ładne te rybki. Ja pierdzielę, jakie łuski piękne. Takie coś jakby było wielkie. Ale by się ludzie zabijali o takiego karpia. Przepiękne ma łuski. I to jest chyba ostatnia ryba dzisiaj. To, co miałem zrobić, to zrobiłem, czyli złowiłem złotego karasia. Zaraz wyciągnę kamerę i pokażę wam wszystkie rybki w pięknej okazałości na kamerze, nie z GoPro. No i powoli będziemy kończyli dzisiejsze łowienie, bo powiem wam, że dzisiaj słabo się coś czuję. Nie mam już werwy, nie mam energii, a jeszcze mam dużo rzeczy do zrobienia, bo muszę podjechać do moich rodziców. U nich trochę posiedzę, zanim wrócę, zanim co. No głowa mała, więc wystarczy. I tak siedzieliśmy od 12 z 18, 6 godzin siedziałem. Pokażę wam, co udało się złowić za 6 godzin na jedną wędeczkę. No i jeszcze wiadomo, a to dronem latałem, a to chodziłem wokół, robiłem przebitki, więc tak naprawdę tego łowienia to 4 godziny było. No to nadszedł czas, żeby pokazać te wszystkie rybki, które dzisiaj wyjechały i szybciutko będziemy je wypuszczali. No i będę wam prezentował, co się udało złowić. Taki oto karpiczek.
Ten taki czarny, piękniutki, wypuszczamy. No i to co najpiękniejsze, zobaczcie, złote polskie karasie. Fenomenalne. W końcu się do nich dobrałem. Odpływaj. Kolejny, zobaczcie. Kolejny złoty, kolejny złoty. Uciekaj. A ci jaki karp? No całkiem spory, taki 1,5 do 2 kilo. Fajnie. Teraz cię zdziwię. Taki leszcz. Kolejne złote karasie. Złoty pium. Kolejny złoty. Zobaczcie. Lin taki. Uciekaj. Dręgusie to tak będę wypuszczał. Do tego jest krąpie. Kolejne krąpie i wzdręgi. Wzdręgi, krąpie. Linisko. Też fajna ryba. O. Elegancko. Liny to są piękne. No i to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze ryby. Także mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Taki back to the past się mówi, przeszłość, past. Future jest przyszłość, past, przeszłość. Takie wiecie, łowienie jak dawniej, tak jak się dawniej łowiło.
Old school.
Old school. Jak zaczynałem swoją przygodę, tak jak mówiłem, to gdzieś ta sprężyna się przewijała na zbiornikach. Teraz praktycznie niespotykana. Widziałeś kiedyś, żeby ktoś łowił na sprężynę? Łowią jeszcze?
Ale tacy 70 plus.
A, 70 plus. No bo to jest takie wygodne, mało roboty, a ryby jak widać pięknie biorą. Także mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, co byście chcieli jeszcze obejrzeć z serii takich wracajek. Kiedyś z tatą mówiłem, że może zrobimy wędki leszczynowe. Tata mówi, że mógłby pokazać, jak on to robił. Z drutu, przelotki. Pomyślimy, ale to musicie ładnie poprosić w komentarzach pana Stanisława i może wykombinujemy. Także ja się już zwijam. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. W końcu dobrałem się do tych złotych karasi. Cel odcineczka spełniony. Trzymajcie się. Siema.